Cześć, witam Was serdecznie w nowym odcinku NaPoboczu. A czym dzisiaj się zajmiemy? Na sam początek mała zapowiedziana przez Mercedesa G-Klasa. Na polskim rynku będą nowi chińscy gracze, czyli jac oraz Denza. Także Bugatti Tourbillon z przeróbką dającą osiem rur wydechowych. Bazowe Maserati GranCabrio zadebiutowało, Mustang może mieć osiemset pięćdziesiąt koni, no i oto przerobione Lamborghini Diablo. A to wszystko w najnowszym odcinku NaPoboczu, czyli waszego ulubionego dziennika informacyjnego ze świata motoryzacja. W tym momencie przechodzimy do odcinka. A startujemy od najnowszej zapowiedzi Mercedesa, który ewidentnie wprowadza całkowicie nową strategię dla swojej marki i planuje wprowadzenie wielu nowych modeli na, w przeciągu najbliższych lat. W tym nie tylko modele elektryczne, ale też spalinowe. Jednym z nich będzie właśnie nowa Baby G-Klasa. Ale o co chodzi z tą Baby G-klasą? W tym momencie na rynku mamy spalinową Gelendę oraz elektryczną Gelendę, nie popisującą się niesamowitymi wynikami w kwestii zasięgu. Miałem nawet pomysł na jakąś wyprawę tym autem, ale chyba trochę się boję. Zresztą dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki materiał wyjazdowy. Mercedes-Benz wśród ostatnich zapowiedzi nowych modeli nie pominął także małej G-klasy, która trafi na rynek pod koniec dekady i będzie napędzana wyłącznie układem elektrycznym. Przynajmniej póki co nie ma planów na wprowadzenie wariantu spalinowego, ale jak wiecie, to się może zmienić. Model ten ma zostać opracowany przez nowy specjalistyczny dział Mercedesa. Stylistycznie będzie czerpać inspirację z kultowej Gelendy i będzie miał swój własny charakter. Bardzo możliwe, że zaadoptuje wpływy stylistyczne z koncepcyjnego modelu Energy Force. Auto ma być osadzone na nowej platformie podłogowej M M A i dysponować będzie napędem na cztery koła. Auto ma w przyszłości plasować się w gamie rozmiarowo pomiędzy Fordem Bronco a Bronco Sport. Nie dorówna możliwościami terenowymi kultowej Gelendzie, ale zaoferuje bardziej wyrafinowane i komfortowe wrażenia z jazdy. Będzie miała także mniejszy prześwit niż większy i starszy brat oraz gorsze kąty wejścia i zejścia. Będzie to bez wątpienia nadal pudełkowaty samochód, ale z delikatnymi obłościami, co widzicie na wizualizacjach. Właśnie, póki co to, co widzimy, to co najwyżej parafraza konceptu oraz wizję grafików, ponieważ póki co nie był widziany ani jeden testowy, zakamuflowany prototyp tego samochodu. Czy sądzicie, że wejście do sprzedaży małej G-klasy, napędzanej silnikami elektrycznymi oraz ewentualnie układami hybrydowymi, spotkałoby się z pozytywnym odbiorem przez klientów? Zaczynam się w tym wszystkim gubić i jestem pewien, że Wy też. I nawet mam pomysł na to, jak rozwiązać ten problem, a mianowicie problem pojawiających się różnych chińskich marek. Mianowicie jest ich tak dużo, jest ich tak mnogo, że zwyczajnie ciężko się w tym wszystkim połapać, w tym całym drzewie genealogicznym chińskich producentów, koncernów, marek, koncernów, które sprzedają własne samochody pod nazwą koncernu, ale posiadają też marki i sprzedają samochody pod nazwami tych marek.
Chętnie zrobię odcinek CarFlix, e, i być może mógłbym się tym zająć już w tym tygodniu. Jeżeli chcecie taki zobaczyć odcinek, to napiszcie w komentarzach, że chcecie, e, i wtedy zrobię. Wracając do debiutów, to na polskim rynku grupa dealerska Bemo wprowadza nowy koncern, nową markę jac. Skąd te problemy z nazewnictwem? Bo tak jak i B A I C, tak jac to de facto koncern, którego marki sprzedawane są pod innymi nazwami. A tu będziemy mieć koncernomarkę. Warto powiedzieć, że koncern jac odpowiedzialny jest za markę N I O, która stanowi spory procent przychodów jac Motors. Jest to grupa, która powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i obecnie działa na stu trzydziestu rynkach na świecie. To właśnie między innymi dzięki niej koncern Volkswagena z powodzeniem opanował wysoką pozycję na chińskim rynku, gdyż została utworzona spółka joint venture, dzięki której Niemcy mogli produkować i sprzedawać swoje samochody w państwie środka. W zeszłym roku na całym świecie jac Motors sprzedało ponad czterysta tysięcy samochodów. Na polskim rynku sprzedawane będą suwy, a między innymi J S osiem oraz sedany. To jednak nie koniec nowości. Na europejski rynek wkracza także marka Denza, należąca do koncernu B Y D. Do koncernu, który sprzedaje samochody po prostu pod marką B Y D oraz pod markami Yangwang oraz właśnie Denza. Ta pierwsza może kojarzyć się z tym supercarem, który potrafi podczas jazdy podskakiwać. Ta druga natomiast kojarzyć się może z samochodami, które potrafią parkować, wykorzystując funkcję, dzięki której elektryczna G-klasa może obracać się w miejscu. Denza uważana jest za markę bardziej premium, a jej model Z dziewięć uznawany jest za konkurenta Porsche Panamera. Poza tym wprowadzone zostaną suwy N siedem oraz N dziewięć, a także van D dziewięć. Ciężko te nazwy spamiętać. Jeśli zamówiliście już nowe Bugatti Tourbillon, to z pewnością jesteście teraz zawiedzeni, ponieważ wyszła właśnie specjalna, limitowana wersja tego samochodu, zwiększająca między innymi ilość końcówek wydechu z tyłu. To Bugatti Tourbillon Equipe Pur Sang, co kryje się pod tą piękną i przydługą nazwą, to oficjalna wersja specjalna będąca hołdem dla klasycznego Bugatti Type pięćdziesiąt siedem Atlantic Coupe, które miało z tyłu sześć końcówek rur wydechowych, zupełnie tak jak Bugatti La Voiture Noire, które zrodziło się z inspiracji tym przepięknym modelem. W przypadku nowej wersji limitowanej Bugatti Tourbillon możecie mieć aż osiem końcówek wydechu, do tego całkowicie nowy pakiet stylistyczny zmieniający kształt zderzaków z przodu i z tyłu, dodający nowe felgi oraz wyjątkowy czerwony matowy lakier. Nie do końca wiem, czy taka modyfikacja ma w sobie dużo gustu i odnoszę wrażenie, że taka ilość końcówek wydechu nie wygląda już dobrze, ale sam samochód to wspaniały przykład motoryzacyjnej sztuki. Do napędu tej wersji służy silnik wcześniej zaprezentowany w podstawowym Tourbillon, czyli V szesnaście o pojemności osiem i trzy dziesiąte litra, przygotowane przez Cosworth, sparowany z układem hybrydowym dostarczanym przez Rimaca. Łączna moc samochodu ma przekraczać nawet tysiąc osiemset koni mechanicznych. Silnik kręci się do prawie dziesięciu tysięcy obrotów na minutę. W trakcie ekskluzywnej imprezy motoryzacyjnej w Saint Moritz, czyli oczywiście The Ice, tegorocznego The Ice, Maserati zaprezentowało bazową odmianę GranCabrio oraz Jeszcze coś. Włoski producent pokazał w praktyce dwa samochody, a mianowicie wariant podstawowy oraz Gran Cabrio Trofeo, stworzone przez program personalizacji Maserati Fuoriserie. Wersja podstawowa jest wyposażona w podwójnie turbodładowany silnik Nettuno V sześć o pojemności trzech litrów, generujący czterysta dziewięćdziesiąt koni i sześćset niutonometrów momentu obrotowego. Dzięki napędowi na obie osie robi setkę w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy i osiąga maksymalnie trzysta dwa kilometry na godzinę. Z kolei wspomniany Gran Cabrio Trofeo, czyli samochód wzbudzający więcej emocji, zostało pokryte lakierem z powłoką Liquid Tree Coat, dzięki której świetnie wygląda w zestawieniu z zamarzniętą taflą jeziora. Efekt wzmacniany jest przez detale w kolorze Gloss White oraz kute koła z niebieskimi zaciskami hamulcowymi. Napędza go ulepszony silnik Nettuno V sześć o mocy pięciuset pięćdziesięciu koni i sześciuset pięćdziesięciu niutonometrów, przyspiesza do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy i osiąga maksymalnie trzysta szesnaście kilometrów na godzinę. A oto stuningowany Ford Mustang o mocy bagatela osiemset pięćdziesięciu koni. Wojna tunerów trwa. Swój najnowszy projekt zaprezentował Hennessy i nazywa się Super Venom. Pod maską pracuje pięciolitrowy silnik V osiem Coyote konstrukcji Forda, wyposażony w ulepszone wtryskiwacze paliwa, nowy komputer sterujący oraz wysokowydajną sprężarkę. Hennessy dorzucił także układ dolotu i nową pompę paliwa. Dzięki tym modyfikacjom moc samochodu wzrosła do ośmiuset sześćdziesięciu dwóch koni mechanicznych i ośmiuset osiemdziesięciu niutonometrów. Dzięki temu Super Venom robi setkę w trzy i dwie dziesiąte sekundy, a to o pół sekundy lepiej od seryjnego Forda Mustanga Dark Horse. Projekt wyróżnia się zestawem stylistycznym z włókna węglowego obejmującym przednią dokładkę, wlot powietrza na masce oraz żaluzje na przednich błotnikach, do tego sportowe progi boczne, nowa tylna pokrywa bagażnika ze zintegrowanym spoilerem oraz stałe tylne skrzydło. Modyfikacje zdaniem firmy zapewniają lepsze prowadzenie oraz większą wydajność zarówno na drodze, jak i na torze. Super Venom może bazować na Mustangu G T lub Mustangu Dark Horse, a klienci mogą wybierać pomiędzy sześciobiegową skrzynią manualną oraz dziesięciobiegowym automatem. Produkcja ma być limitowana do dziewięćdziesięciu jeden egzemplarzy. A skoro jesteśmy przy przeróbkach, to teraz coś, czego się nie da odzobaczyć. Coś, przez co krwawią oczy oraz serce. Oto przeróbka pięknego Lamborghini Diablo. Japońska firma Value Progress stworzyła jedyny w swoim rodzaju super samochód z radykalnie zmodyfikowanym nadwoziem bazujący na Lamborghini Diablo. Nazywają go Bestią, a projekt nadwozia przypomina swoją radykalnością odrobinę Lamborghini Veneno. Całkowicie nowe nadwozie ma całą masę przetłoczeń, lotek oraz otworów wentylacyjnych inspirowanych japońską kulturą modyfikacji samochodów. Nie pozostał tu ani jeden oryginalny panel Lamborghini Diablo. Przód jest spiczasty i przypomina dziób ptaka, a do tego przyozdobiono go pionowymi reflektorami.
Z tyłu znajdują się poszerzone błotniki przypominające origami, a także ogromne tylne skrzydło połączone z dachem za pomocą płetwy. Tył to zdecydowanie chaos. Bestia jest około sześć centymetrów dłuższa i trzy i sześć dziesiątych centymetra szersza od kultowego Diablo. Mierzy na długość lekko ponad pięć metrów, a wysokość dachu wynosi jeden i jedna dziesiątą metra. Nadwozie zostało pokryte lakierem we włoskiej czerwieni. Do napędu auto wykorzystuje standardowy silnik V dwanaście Lamborghini o pojemności pięć i siedem dziesiątych litra połączony z manualną przekładnią. Co o tym sądzicie? Czy to nie dewastacja? No i dzisiaj to byłoby już na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Odpowiedzcie na moje pytania w komentarzach, a my widzimy się w następnym odcinku na poboczu już w piątek. Do zobaczenia.